Co powoduje, że w dzieciach y, narastają różnego rodzaju właśnie emocje albo pojawiają się psychosomatyczne objawy?
Mhm. Właśnie, dziecko też potrafi reagować psychosomatycznie, e, zwłaszcza w sytuacji, kiedy jest, jeśli tutaj oczywiście wykluczamy choroby somatyczne, tak, jako podłoże.
Tak jest. Medycznie wszystko jest okej z naszym dzieckiem, ale jednak doświadczamy wielu y, sytuacji dyskomfortowych, których dziecko doświadcza, a my się tym stresujemy, więc cała rodzina jest w jakimś stopniu zestresowana.
Tak, tak. Mhm. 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 Tak. Wiadomo, że, że taki maluszek od urodzenia, no tutaj zawęźmy się do tego dwunastego miesiąca życia, do, do tego, żeby się prawidłowo rozwijał, żeby miał pewien komfort taki psychiczny, żeby nie, nie doświadczał stresu.
Mhm.
Fajnie, gdyby miał po prostu takiego empatycznego, dostrojonego, odzwierciedlającego emocje, uważnego, bliskiego rodzica, przy którym będzie się czuł po prostu bezpiecznie, bo dzieci, które nawiązują w tym okresie, a to jest, a to jest rzeczywiście ten czas nawiązywania tej relacji, tej, tej bezpiecznej więzi z rodzicami, sprawiają mniej kłopotów rodzicom i też rodzice sami czują się bardziej skuteczni i kompetentni w wychowaniu takiego maluszka. I dużo teraz się mówi o, o relacji, o więzi, natomiast my nie myślimy już w tym momencie o tym, czy ta więź jest, czy nie, bo dziecko zawsze nawiąże tą więź, tak?
Mhm.
Ono jakby rodząc się jest, ma, to, ma już takie właśnie biologiczne predyspozycje do nawiązania tego kontaktu z opiekunem. Ono wysyła mnóstwo różnych sygnałów, ono jest jakby kompetentne od już zaraz po porodzie do tego, żeby przyciągać na różne sposoby uwagę dorosłego.
Mhm.
Jest wyposażone genetycznie w to, że żeby przetrwać, to musi tego opiekuna przy sobie utrzymać.
Zatrzymać.
Tak, więc tą więź dziecko nawiąże, tylko są różne rodzaje tej więzi, tak? I tak naprawdę jak, to, jaki rodzaj więzi, czy to będzie więź bezpieczna, czy to będzie więź lękowa, dziecko nawiąże z rodzicem, to też będzie miało to przełożenie na jego przyszłe życie. Nie tylko to, jak, jakie trudności będzie dziecko sprawiać w okresie na przykład przedszkolnym czy szkolnym, ale również w okresie dojrzewania, a potem jakby rodzaj tej więzi ma wielki wpływ na to, w jaki sposób z tym przywiązaniem i z jakim przywiązaniem my wchodzimy w relacje potem w życiu dorosłym.
Mhm. Mhm.
Ma wpływ na kształtującą się osobowość lub prawidłową bądź nieprawidłową. Dziecko, które jest bezpiecznie do rodzica przywiązane, ono jakby tutaj widać taką równowagę między tą eksploracją otoczenia, wychodzeniem ku światu, ku innym dorosłym, a wracaniem do, do rodzica, tak, na kolanka, przytulanie się i też w jaki sposób dziecko korzysta z tego powrotu do rodzica, tak?
Mhm.
Jeśli taki maluszek potrafi ukoić swój niepokój, swój stres, a rodzic odpowiada jakby na potrzeby takiego maluszka w taki sposób, że jakby niewerbalnie nawet pokazuje swoim ciałem, jestem tutaj, e, rozumiem, o co ci chodzi, e, empatycznie reaguje, jak dziecko na przykład odzwierciedla na przykład te, te trudne emocje, jak dziecko płacze, czy jest przestraszone i widać, że dziecko się pocieszy.
Mhm.
To jest bardzo, bardzo, bardzo klarowne. Pocieszy się, nabierze tej energii i szybciutko wraca do, do zabawy samodzielnej lub z, nawet z obcą osobą.
Mhm.
To jest taka bezpieczna, bezpieczna więź, kiedy dziecko jednak no, ma bardzo dużą potrzebę i kontaktu z innymi osobami i zwiedzania, doświadczania świata.
Mhm.